Przystanąłem pijany w trupa prawie i słuchałem. I powiem wam, że Bóg przedzierał się przez mój stan. Pijacki taki stan przedzierał się do mojego serca. Ale ja nie chciałem go słuchać. Ale mimo to coś mnie trzymało w tym miejscu i coś po prostu nie pozwalało mi odejść. A szedłem w ogóle po wódkę, bo koledzy mnie wysłali, żebym dokupił, bo zabrakło nam. I powiem wam, coś się wydarzyło takiego, że nie poszedłem już kupić tej wódki. Poszedłem do domu. Oczywiście byłem pijany. I od tamtej pory zaczęły się dziać pewne rzeczy, dlatego że zaraz krótko była ewangelizacja w Giżycku i nawróciła się moja żona. Nawróciła się moja żona i zaczęła wielbić Boga. Wcześniej były kłótnie i ja zobaczyłem coś dziwnego, co się zaczęło dziać. Moja żona się całkowicie zmieniła. Ona by musiała swoje świadectwo powiedzieć, ale niech pozwoli, że ja powiem troszeczkę. Ona się zmieniła. Przestała się kłócić ze mną. Zaczęła mnie kochać takim, jakim jestem. Ja nie mogłem tego zrozumieć. Ja piłem, byłem ordynarny, a mimo to moja żona mnie zaczęła kochać. Zabroniłem jej w domu modlić się. Zabroniłem jej w domu czytać Biblię. Powiedziałem, że nie chcę tego. Nie chcę tego w ogóle słyszeć. A mimo to wiele razy, kiedy w nocy się budziłem, było zapalone światło w łazience i moja żona w łazience się modliła, bo nie mogła przy mnie się modlić. I prosiła Boga o moje zbawienie. I prosiła i wołała do Boga, żeby Bóg mnie zbawił. Ale wiecie, mnie to tak gdzieś tam w głębi serca dotykało, ale nie mogłem w ogóle wyrwać się z tego stanu. I zostawiła, ona miała zwyczaj zostawiania Nowego Testamentu, bała się po prostu, że mówić mi o Bogu, ale zostawiała Nowy Testament na stole. I wiecie, ja patrzyłem na to, trwało to pół roku. I pół roku ona przechodziła prawdziwą gehennę, dlatego że mój stan przez te pół roku dosłownie ja nie wychodziłem, ani jednego dnia nie byłem trzeźwy, w ogóle, ani jednego dnia. Przychodziłem do domu, jakieś miałem dziwne stany, majaki i wiecie, i po prostu to był apogeum. I ona się modliła. I ja to słyszałem, a mnie to po prostu z jednej strony drażniło, a z drugiej strony coś w głębi serca, że to mi pomaga. I wiecie, zacząłem się modlić. To znaczy tak, żeby ona nie słyszała, żebym nie wyszedł na jakiegoś idiotę, to leżąc w łóżku sobie nie szeptałem, ale gdzieś w duchu mówię: Ojcze nasz i któryś jest w niebie. Znałem te modlitwy, bo musiałbym te świadectwo przyciągnąć w nieskończoność, ale nie mamy na to czasu. Dlaczego? Ale wiecie, zobaczyłem na drugi dzień, że coś pomaga, że coś się dzieje. I zaczęła taka wiara rosnąć w moim sercu. Ale mimo to i tak piłem. I pewnego dnia, to było w moje urodziny, powiedziałem mojej żonie, że ma mi wyprawić tutaj urodziny, dlatego że przychodzą moi koledzy. Moja żona bez słowa zrobiła to, o co ją prosiłem i poszła na nabożeństwo. A ja zostałem w domu sam z tymi kolegami.
I nie wiem, co oni tam robili na tym nabożeństwie, dzisiaj wiem, <laughs> ale wtedy nie wiedziałem, co robili, ale doprowadziło do tego, że pogoniłem z domu kolegów i zostałem sam. Przyszła moja żona właśnie z takim człowiekiem, który prowadził uwielbienie kiedyś w Giżycku i mówili mi o Bogu. I zaczęli mówić mi o Jezusie Chrystusie. I wiecie, zaczęło to mnie dopadać tak bardzo głęboko. Wiecie, ja padłem na kolana, byłem pijany. Zacząłem dosłownie wyć. Wiecie, to nie wiecie nawet, jaki to jest stan. Może ktoś z was przeżył, ale zacząłem wyć. I powiedziałem sobie wtedy, albo coś się stanie w moim życiu, albo popełnię samobójstwo. Albo po prostu już nie ma sensu żyć dalej. To jest po prostu dno. Nie mam już siły, nie mam już chęci w ogóle. To jest po prostu dno mojego życia. I na drugi dzień, aha, no właśnie, przyszedł na drugi dzień ten kolega, chciał coś powiedzieć, ale w pewnym momencie w ogóle zatrzymał się, nic nie powiedział, tylko powiedział mi tak: czy chcesz przyjąć Pana Jezusa do swego serca? Wiecie, a ja sobie pomyślałem tak, moja żona jest taka dobra od pół roku, zawsze była dobra, ale od pół roku szczególnie była dobra. Że jest taka dobra, to zrobię to nawet dla niej, niech ma. No i zobaczymy, co się stanie. Nic mnie to nie kosztuje. I wiecie, zacząłem się modlić, ale zrobiłem to szczerze, bo naprawdę tego potrzebowałem, bo wcześniej przyszło upamiętanie, dzień wcześniej, kiedy wyłem do Boga, kiedy po prostu płakałem przed Bogiem, kiedy powiedziałem, że jeżeli On niczego nie zrobi, to ja po prostu rozstanę się z życiem. I wiecie co? Pomodliłem się tą modlitwą. Zaprosiłem Pana Jezusa do swego serca. Piorun we mnie nie strzelił. Nic się nie wydarzyło takiego coś szczególnego. Wszystko zaczęło się na drugi dzień. Kiedy otworzyłem swoje oczy, pierwsza rzecz, którą powiedziałem, to po pierwsze powiedziałem chwała Bogu, ugryzłem się w język, mówię, co ja gadam. Następna rzecz to było to, że pierwszy raz byłem trzeźwy, zupełnie trzeźwy. Dobrze się czułem, wielka radość przyszła do mojego serca, ale nie wiązałem tego z tym, co się stało wcześniej. I szedłem do pracy, do jednostki, miałem pół godziny drogi, mieszkałem kiedyś w tamtym końcu miasta, a szedłem w tamten koniec miasta. I szedłem do jednostki i po drodze rozmawiałem z Bogiem. Nawet przez myśl mi to przyszło. Po prostu mówiłem, że jakoś dzisiaj się dobrze czuję. Jakoś dzisiaj jest super. Nie skojarzyłem tego jeszcze, wiecie, z modlitwą, że to są też słowa modlitwy, jakie po prostu prowadzę dialog z Bogiem. I przyszedłem do pracy i moje nawrócenie naprawdę zaczęło się w drzwiach. Dziwna, prawda, historia. Ale powiem wam dlaczego. Dlatego, że w liście do Rzymian jest napisane, jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem, i dalszy ciąg jest, i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził go z martwych, zbawiony będziesz. I ja dzień wcześniej przyjąłem Pana Jezusa, ja się modliłem, ja ustami wyznałem, ale nie nastąpiła jeszcze ta druga część tego, o czym mówi list do Rzymian.
I stanąłem w drzwiach i w pewnym momencie, wiecie, było to fizyczne dosłownie, nie mogłem wejść do kancelarii, gdzie się przebierałem w mundur. Coś mnie zatrzymało. Siedzieli moi koledzy i wszystko, co tylko do mnie docierało, to tylko ich przekleństwa. Oni przeklinali. A ja kiedyś byłem z nich, wiodłem prym w przeklinaniu. A stałem w drzwiach i cierpiałem, bo to mnie raniło. Dosłownie tak, jakby ktoś wbijał we mnie noże. Ja w tych drzwiach stałem i nie mogłem kroku zrobić. Nie mogłem, no nie wiedziałem, co się dzieje. I w tych drzwiach powiedziałem wtedy sobie tak. Powiedziałem to półgłosem. Skoro takie rzeczy się dzieją, to Ty, Panie Jezu, naprawdę zamieszkałeś w moim sercu. Bo to jest niemożliwe, żeby to się działo ze mną właśnie w taki sposób. I wiecie, co się stało? W ułamku sekundy, wtedy w tych drzwiach. Bóg zabrał mi nałóg alkoholu. W ułamku sekundy. Papierosów. Paliłem 14 lat po 3 paczki dziennie. W pracy na służbie czasami nawet dochodziłem do 4. Papieros od papierosa, dosłownie. Bóg wszystko to usunął. Przekleństwa, kłamstwa, wszystko to gdzieś zniknęło. Dosłownie zostało zmyte. Poczułem się wolny. Stanąłem w drzwiach, wzniosłem ręce i mówię, słuchajcie, spotkałem Jezusa. A oni do mnie tak. 3 dni temu widziałeś białe myszki. Teraz widzisz Pana Jezusa. Koniec z tobą. Ja mówię, spotkałem Pana Jezusa. I zacząłem mi opowiadać, co Bóg uczynił. I dali mi najpierw 2 dni. Jechaliśmy w takim małym samochodziku, dali mi 2 dni. Specjalnie przy mnie palili, żeby ten dym do mnie dochodził. Specjalnie pili, częstowali mnie. Wcześniej mnie nie częstowali, bo zawsze chcieli albo ja, albo jak nie było pieniędzy, to nikt. Już później. A więc zobaczcie, że Bóg zmienił wszystko w ułamku sekundy. Później dawali mi miesiąc, później dawali mi 3 miesiące, a po 3 miesiącach powiedzieli, że jestem stracony. Chwała Bogu, że jestem stracony dla świata. Chwała Bogu, że zostałem stracony dla alkoholu i tego wszystkiego, bo się odrodziłem na nowe. Nie muszę pić. Od tamtej pory nie miałem nigdy już więcej pociągu do alkoholu, do czegokolwiek. Bóg uwolnił. Nie musiałem chodzić do klubów AA. Nie musiałem chodzić gdziekolwiek, dlatego że Bóg przyszedł z uwolnieniem. I spotkałem wiele osób i powiedzieli, ale dobrze, ale możesz wypić sobie, co ci szkodzi. Udowodnij nam, że jesteś wolny. Jak wypijesz troszeczkę, nie możesz wypić, dlatego że jak wypijesz, z powrotem wpadniesz na jad. A ja mówię, że nie, dlatego że Bóg uwolnił mnie i nie będę wystawiał go na pokuszenie, bo jestem wolny. Nie będę kusił Boga, dlatego że Bóg całkowicie mnie uwolnił. I od 16 lat mogę chodzić w wolności. Od 16 lat mogę się radować Panu. Przyszedłem do zboru, spotkałem wspaniałych ludzi w kościele. Wiedziałem, że to jest moje miejsce. Ludzie uwielbiają Boga, ludzie się cieszą. Halleluja! Wiecie, przyszła wielka radość, dlatego że Bóg jest naprawdę cudownym Bogiem. Naprawdę jest wspaniałym, świętym Bogiem. Nie mówię wam, że tu dzisiaj możecie zostać uwolnieni od problemów. Możecie zostać uwolnieni od problemów. Jeżeli szczerze oddacie swoje serca Jezusowi, jeżeli powierzycie Mu swoje życie, On uwolni was od wielu problemów. On pokaże wam, jak żyć. On pokaże wam inną stronę życia, że jest życie cudowniejsze, wspanialsze.
On może to uczynić. On ma taką moc. Ale czeka na otwarte serce. Nie kawałek serca, nie tylko troszeczkę mu, tak na próbę ci, Panie, otworzę. Ale otwórz swoje serce. Zaufaj Mu. On ci odpowie. Zaufaj Panu Jezusowi dzisiaj. On ci odpowie. On przyjdzie. Dlatego, że jest blisko. Blisko ciebie. Jezus daje nam zbawienie. To jest cudowna pieśń. Jego krew obmywa nasze grzechy. Ten list, na którym wypisane są wszystkie twoje grzechy, może w jednej chwili zostać porwany i zniszczony. I twoje życie może rozpocząć się na nowo. To jest nowe życie. Czyste. Bo jest Pan pośród nas.